Chmurowe wartości są moimi życiowymi wartościami, więc ja naprawdę nie mam potrzeby, żeby rezygnować z chmury, no bo to byłoby tożsame z tym, że muszę zrezygnować w jakimś fragmencie ze swojego życia. Bardzo chciałbym na końcu mojej ścieżki życiowej, żeby ktoś powiedział, on był dobrym człowiekiem, nie wyrządził nikomu krzywdy. Ktoś kiedyś powiedział, że ja żyję na wciśniętym klawiszu Caps Lock. Kilka lat temu udało mi ten klawisz się wycisnąć, a chmura zakleiła go, nie ma go na mojej klawiaturze życiowej. Już nie trzeba udowadniać, nie trzeba pędzić, a dzięki temu, że żyjemy trochę wolniej, zauważamy wtedy drugiego człowieka i nie tylko tak, że ktoś tam się pojawił, ale mamy czas na to, żeby przystanąć, powiedzieć temu człowiekowi, że się cieszymy z jego obecności, że dobrze, że jest. Warto to robić, warto mówić ludziom, że widzimy, że są też na świecie, że nie są sami. No, chmurowe scenariusze doskonale to pokazują, że jeden miły gest, szczery przede wszystkim gest, naprawdę może uratować ludzkie życie.
Nazywam się Ewelina Kowalska. W dzisiejszej rozmowie goszczę Kamila Stachowiaka, który jest nowym dyrektorem Szkoły w Chmurze. Z tej rozmowy dowiecie się, jaka jest historia jego tatuażu na całym ciele, jakie są jego najważniejsze wartości oraz co napędza Kamila do działania w nowej roli. Jakiś czas temu rozmawiałam z Barbarą Jędrusiak, która przekazała w nowe ręce stanowisko dyrektorskie i jesteś, Kamilu, jednym z nowych dyrektorów. Moje pierwsze pytanie do ciebie, jak się czujesz w tej roli?
Bardzo dobrze, to jest bardzo ogólna odpowiedź, ale nawiązanie do rąk, tak, wielkie dłonie, silne ręce i niezwykle kolorowe i barwne, tak jak cała nasza szkoła i cała społeczność, więc jeśli to ręce były kluczem, no to tak, wydaje się być najodpowiedniejszym <laughs> kandydatem na to, żeby przejąć rzeczywiście część obowiązków Barbary, która absolutnie dla mnie zawsze będzie pierwszą i jedyną dyrektorką Szkoły w Chmurze. Uważam, że Basia jest absolutną ikoną edukacji domowej i ja nie mam żadnych zapędów, żeby coś zabierać, ale ogromną gotowość, żeby przyjąć to, co ona zechciała mi już dać.
Jesteś teraz dyrektorem, to powiedz, co jest dla ciebie ważnego w tej roli?
Oj, od początku mojej historii w Szkole w Chmurze coś, co mnie przyciągnęło, czyli te wartości, ta uważność, dbałość o drugiego człowieka, inny pomysł na edukację, na życie. No więc absolutnie tak. Teraz na tym etapie dyrektorskim też chcę mieć o to wielką dbałość i wiem, że Basia też miała takie poczucie, że tak, Kamil będzie dbał o te chmurowe wartości. No więc z wielką przyjemnością chciałem powiedzieć, biorę ten ciężar, ale absolutnie nie. To jest chmurowa lekkość, która i tak jest każdego dnia obecna w moim życiu. Więc tak, jeśli jakiś katalog rzeczy, które są po mojej stronie, no to absolutnie wartości będę stał na straży. Po jednej i po drugiej stronie. Chcę, żeby osoby, które dołączają do chmury, wiedziały, o co tak naprawdę nam chodzi, z czym je się tam tą edukację, cała otoczka i cały rdzeń, jądro chmury. Tak, to te wartości, na których mi bardzo zależy.
A jak mówisz o tych wartościach i że będziesz stał na ich straży, to jakie wartości masz konkretnie na myśli?
Zauważenie człowieka przede wszystkim, jego potrzeb i takie podążanie za potrzebami, ale też gotowość z drugiej strony na to, żeby zaakceptować to, czego my wymagamy i co proponujemy. No bo zawsze podkreślamy, że szkoła w chmurze to nie jest idealne rozwiązanie dla ogółu, dla wszystkich. Jeśli ktoś czuje, że tak, na tych zasadach chce wziąć w tym udział, no to my witamy z otwartymi rękoma i ja jako teraz dyrektor Szkoły w Chmurze obiecuję moją opiekę, moje olbrzymie wsparcie w całym procesie na tych jasno określonych zasadach, bo w tym całym duchu wolnościowym mamy zasady i mamy ramy, których należy się trzymać i o tym bardzo trzeba pamiętać. Tak, dla mnie bardzo ważny jest człowiek i od początku chmury i tego czasu, w którym się pojawiłem, na początku jako opiekun rodziców i uczniów, później część czasu w kształceniu specjalnym, ostatni czas w zespole wicedyrekcji. Tak, to stopniowo przybliżało mnie coraz bardziej do tej mojej pierwotnej myśli o chmurze, którą miałem i myślę, że przygotowywało dobrze do tego momentu.
Jaka to myśl?
Ostatnio przy okazji rozpoczęcia roku, które zorganizowaliśmy 1 września, powiedziałem, że dołączyłem do chmury jako opiekun rodziców i uczniów i czuję, że będąc w zespole wicedyrekcji, naprawdę w moim ujęciu zacząłem być prawdziwym opiekunem rodziców i uczniów i teraz będąc w zespole dyrekcji, to już jest 100% zaangażowania. No rzeczywiście opieka nad komfortem, nad tym, żeby ta edukacja była tak realizowana, jak nam się kilka lat temu wymyśliło i wymarzyło i te marzenia się spełniają.
Czyli rozumiem, że stoisz na straży bycia w relacji i w kontakcie nie tylko z uczniami, ale też z rodzicami.
No tak, no zależy nam na tym, żeby każdego dnia każdy członek społeczności chmurowej miał poczucie, że to był dobry wybór. I nie chodzi o to, żeby na siłę przekonywać, bo nie, to jest właśnie ta wolność, że my dopuszczamy różne sposoby myślenia o chmurze, różne sposoby realizacji tej edukacji. Jeśli ktoś czuje, że na jakimś etapie czegoś mu brakuje, no to tak, to jest doskonały moment, żeby o tym porozmawiać i zadbać o tę potrzebę.
A co jest dla ciebie ważnego w tej nowej roli dyrektora?
Ta rola dyrektora daje możliwości, które są dla mnie niezwykle ważne, czyli bycie jeszcze bardziej, jeszcze bliżej naszej społeczności. To okazja do, w moim przypadku, bycia głównie w tych trzech miejscach, w których jestem dyrektorem, czyli Poznań, Kutno i Szczecin. Czyli mamy rozpoczęcie roku, no to rozpoczęcie roku stacjonarne organizowane przez naszą społeczność. No więc super, pojawić się tam w roli dyrektora, korzyść myślę, że dla jednej i dla drugiej strony. Pewnie będę miał okazję częściej pojawiać się w mediach społecznościowych, żeby znów, chodzi o to samo, żeby być w kontakcie, jeśli nie na żywo, to z wykorzystaniem mediów, żeby ludzie wiedzieli, że nie jesteśmy jakimś odległym tworem, gdzie spotykamy się tylko przy okazji na przykład egzaminów stacjonarnych, ale jesteśmy naprawdę na wyciągnięcie ręki. I jeśli odległość jest za duża, to tą rękę wydłużamy sobie z wykorzystaniem kamery i mikrofonu.
Czyli rozumiem, że będzie można Cię spotkać w Szczecinie, w Kutnie i w Poznaniu.
Tak, w tych trzech miejscach na pewno, ale na pewno nie odmówię propozycji pojawienia się w wielu innych miejscach. To są też takie miłe momenty, gdzie jadąc teraz na przykład na rozpoczęcie roku w Warszawie, które mieliśmy, już moja twarz gdzieś była rozpoznawana w pociągu i nagle zrobił się przedział uczniów i rodziców szkoły w chmurze, gdzie ludzie gdzieś między innymi z poprzednich podcastów pokojarzyli, a to chyba pan z chmury. I super miły moment, kiedy jechaliśmy na rozpoczęcie roku jako pan z chmury, a wracaliśmy tym samym pociągiem już jako pan dyrektor. <laughs> No i były od 22 na peronie miłe uściski na pożegnanie z obietnicą do zobaczenia za chwilę. Mhm.
A co Ciebie napędza do działania?
Tutaj w chmurze, czy w chmurze? Bardzo czekałem, tylko nie bierzcie sobie tego państwo bardzo do serca, bardzo czekałem zawsze na momenty, które będą wyzwaniem. I pewnie fajnie mieć spokojny, ułożony dzień, ale kiedy pojawia się jakaś trudna sytuacja, to cały zespół wie, że tak, można z tym pójść do Kamila, a mi zapala się wtedy taka kontrolka, ok, teraz koncentracja całej siły i energii na rozwiązanie tej trudności. No więc tak, to mnie bardzo napędza. Wiem, że ludzie też sobie filtrują, nasza społeczność filtruje, bardzo bym tego oczekiwał też, trudność, zanim trafi do nas. Więc jeśli ktoś już naprawdę nabiera przekonania, że trzeba z tym zwrócić się do nas, no to nie można tego pozostawić bez próby rozwiązania chociażby.
Mówisz do nas, czyli do dyrekcji. Dobrze.
Do dyrekcji, ale też do całej społeczności, no bo informacje, które trafiają nawet na ogólną skrzynkę, one zgodnie ze stopniem trudności są odpowiednio też przekierowywane u nas w zespołach. No i jeśli część trafia do zespołu dyrekcji albo bezpośrednio do mnie, no to tak, to jest moja energia, to jest moje codzienne doładowanie, które owocuje na koniec dnia nie zmęczeniem, ale poczuciem sprawczości i tego, że to był dobrze spędzony dzień w dobrym miejscu.
Czyli rozumiem, że Ty czujesz satysfakcję z tego, jak są jakieś trudne kawałki, prawie niemożliwe do rozwiązania, a jednak okazuje się, że są do rozwiązania, bo to indywidualne podejście w chmurze przecież jest.
Tak, no nawet w tej ilości uczniów, którą mamy, ilości całej społeczności, cały czas jest to indywidualne podejście. I oczywiście, że nie wszyscy potrzebują takiego wsparcia w trudnych sytuacjach, bo mamy też piękne scenariusze życiowe, gdzie towarzyszymy po prostu i przyglądamy się temu, jak to pięknie jest realizowane. Ale absolutnie tak, zauważamy takie obszary, w których jesteśmy przydatni. No musimy też o nich wiedzieć, nie? Pewnie jest część historii, o których nie wiemy, dlatego też zachęcam, żeby z tym z nami się dzielić.
Kamil, ciekawi mnie o to, żeby zapytać Cię, jakie Ty masz wartości, Ty jako Ty.
Mhm. To bardzo ogólne, W takim ujęciu społecznym, codziennym, ale one są bardzo moje i mam nadzieję, że uda mi się je rozwinąć. Prawda i autentyczność to są takie wartości, które bardzo cenię i bardzo szukam w drugim człowieku. I to jest taki pierwszy filtr do tego, czy ten pierwszy kontakt idzie dalej, czy stoi bez opcji kontynuacji. To się da złapać. Tego myślę, że nie da się tego nauczyć, tylko no, rozmawiasz z kimś i wiesz, czy wszedł w jakąś rolę, założył uniform na potrzeby spotkania, czy jest autentyczny. Ja nie zakładam. <laughs> Taki jestem. No i fajnie. Bardzo lubię prawdę, obojętnie jaka ona by nie była, ale lubię spotkać się z człowiekiem takim, jakim jest, a nie takim, jak ktoś oczekuje, żeby był. I mam dużą dbałość również w chmurze, w zespołach. Szukam ludzi, którzy naprawdę czują misję chmury i udaje się to znaleźć. Więc to jest też fenomen chmury jako zespół, że mamy ten filtr już na etapie rekrutacji. Bardzo nam zależy na tym, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi w szkole w chmurze. Dobro to też jest taka wartość, myślę, że trochę zapomniana, nawet w słowie. Rzadko o kimś mówimy, że jest dobrym człowiekiem. Bardzo chciałbym na końcu mojej ścieżki życiowej, żeby ktoś powiedział, on był dobrym człowiekiem, nie wyrządził nikomu krzywdy. Bardzo staram się o to w relacjach z ludźmi, żeby nie oceniać, dawać szansę. Nie jedną, ale czasem tych szans jest więcej. No bo spodziewam się, że ktoś może mieć zły dzień podczas pierwszego spotkania, no ale to też znów to czucie człowieka. Wiesz, kiedy ktoś ma gorszy dzień i fajnie go nakierować na to, żeby miał lepszy. Ważne dla mnie jest też to, żeby zwolnić czasem. Ja już się nauczyłem nie pędzić. Ktoś kiedyś powiedział, że ja żyję na wciśniętym klawiszu Caps Lock. Kilka lat temu udało mi ten klawisz się wycisnąć, a chmura zakleiła go. <laughs> Nie ma go na mojej klawiaturze życiowej. Już nie trzeba. Nie trzeba udowadniać, nie trzeba pędzić. A dzięki temu, że żyjemy trochę wolniej, zauważamy wtedy drugiego człowieka i nie tylko tak, że ktoś tam się pojawił, ale mamy czas na to, żeby przystanąć, powiedzieć temu człowiekowi, że się cieszymy z jego obecności, że dobrze, że jest. Możemy być jedyną osobą tego dnia albo w całym życiu, która zauważy jakąś jego wartość z bardzo różnych powodów. Warto to robić, warto mówić ludziom, że widzimy, że są też na świecie, że nie są sami. No, chmurowe scenariusze doskonale to pokazują, że jeden miły gest, szczery przede wszystkim gest, naprawdę może uratować ludzkie życie.
W swojej nowej roli dyrektora jestem ciekawa, ile czerpiesz ze swojego doświadczenia, którego nabyłeś w chmurze, czyli indywidualnego opiekuna rodzica w kształceniu specjalnym, z roli wicedyrektora, którym też byłeś. Co ty czerpiesz, jakie kompetencje, jakie doświadczenie sobie bierzesz i transferujesz do tej nowej roli?
Myślę, że to taka idealna ścieżka, <laughs> żeby rzeczywiście przejść te ważne etapy chmurowego rozwoju I tak doskonale rozumieć potrzeby organizacji, potrzeby społeczności, potrzeby ogółu, tego, w jaką stronę chcemy zmierzać, znów dla dobra wszystkich, którzy są w to zaangażowani. Nie dałoby się tego zrobić inaczej. Myślę, że wskakując z ulicy nagle na stanowisko, jakieś mianowanie i dopiero ucząc się tej specyfiki, fenomenu chmury, będąc na stanowisku dyrektora, nie byłoby to skuteczne. Ja naprawdę bardzo dobrze poznałem organizację, mam ogromną identyfikację ze szkołą w chmurze i myślę, że stałem się już szkołą w chmurze i nie ma tutaj podziału na jakieś czynności prywatne, zawodowe. W ogóle ja nie robię tego, nie mam takiej potrzeby. Mogę powiedzieć, tak, jestem chmurą. Od zawsze też ważny był dla mnie raz, że człowiek, ale dwa, że człowiek z trudnościami, z potrzebą wsparcia w rozwiązywaniu trudności. To ścieżka zawodowa przed chmurą, ona doskonale też to rozwijała. Lubię ciekawych ludzi i ciekawe historie. Nie mówię, że tylko ludzie z problemami są ciekawi, bo nie. Ale tak, ja też mam takie wewnętrzne poczucie zaistnienia w czyimś życiu, ale nie bycia chwalonym, wynoszonym na pomniki, tylko zaistnienia z taką chęcią realnej zmiany. Nawet w jakimś wybranym fragmencie. Lubię czuć się potrzebny i myślę, że teraz obejmując funkcję dyrektora, tych potrzeb będzie więcej, ale też u mnie będzie jeszcze większa chęć i znów taka wewnętrzna potrzeba zaistnienia, no bo to większa odpowiedzialność. Teraz już nie tylko Kamil Stachowiak, opiekun rodziców i uczniów, <laughs> no ale Kamil Stachowiak, dyrektor Szkoły w Chmurze. Do wartości jeszcze dodałbym taką umiejętność szukania rozwiązań tam, gdzie inni ich nie widzą. Zawsze się śmieję, że ja mając 2 metry wzrostu widzę więcej i te dalsze rozwiązania, ale też dzięki temu, że mam 2 metry wzrostu w takiej głębokiej wodzie, gdzie inni już toną, ja jeszcze mam nos nad lustrem wody i potrafię oddychać. Czasem te rozwiązania to są takie rozwiązania po bandzie, chciałoby się rzec, ale jeśli wszystkie inne poprawne wcześniej zawiodły, no to trzeba sięgnąć po takie spoza katalogu, które bardzo często okazują się skuteczne.
Jak to mówisz, to od razu mi przychodzi na myśl, że masz jakąś taką rezyliencję w ogóle w sobie. Jakąś taką w ogóle też odporność psychiczną i takie myślenie out of the box. Okej, jeżeli to nie działa, to spróbujmy w ogóle jakiejś nowości.
Ja uwielbiam żonglować rozwiązaniami <laughs> i chociaż żonglowanie piłeczkami jeszcze nie do końca mi wychodzi, to tak, to jest głowa pełna pomysłów i dzięki temu, że Szkoła w Chmurze to nie jest dla mnie praca w takim ujęciu zawodowym, To całkowicie obce jest mi stwierdzenie nie zabieraj pracy do domu. No nie, nie muszę, bo chmura to dom, chmura to całe życie, cała moja rodzina. Więc nawet w najmniej odpowiednich i oczekiwanych momentach życia takie rozwiązania też przychodzą do głowy i ja też pozwalam sobie takie rozwiązania proponować w równie mniej oczekiwanych momentach dnia.
Ja pamiętam, ponad rok temu kręciliśmy podcast i tam w tym podcaście, w którym byłeś gościem, rozmawialiśmy na temat łobuziaków.
Mhm.
I jakoś mi się to bardzo łączy z tym, że potrafisz znajdować przeróżne rozwiązania. Więc jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę, żeby zobaczyć sobie trochę dłuższą rozmowę z Kamilem, to zachęcam do włączenia tego podcastu. Czy jest coś, czego byś potrzebował, na przykład od społeczności, rodziców albo uczniów w tej nowej roli dyrektora?
Marzę o tym, żeby ludzie powoli stawali się chmurą, <laughs> tak jak ja się stałem, bo to bardzo wzbogaciło moje życie. Ale szanuję też bardzo to, że ktoś może nie chcieć wejść w to aż tak bardzo, jak wszedłem ja. Ale coś, czego potrzebuję, to jeszcze większe zaangażowanie społeczności. Nie tylko mówmy o tym, jak piękną społecznością jesteśmy i jak potrafimy odpowiedzieć na apel, gdzie trzeba czasem gdzieś pójść i pokazać w taki dobry sposób, że nam na tym zależy, że to jest dobre rozwiązanie dla naszych dzieci, tylko rzeczywiście wziąć w tym udział. Chciałbym, żeby w momentach, kiedy będzie ku temu potrzeba, odpowiadać na nasze propozycje wzięcia w czymś udziału. My postaramy się odpowiednio wcześnie o tym informować, żeby można to było wpleść w swój kalendarz tygodniowy albo dzienny. No, ale nam też to pomaga. Mi na pewno będzie to bardzo pomocne, zwłaszcza na początku, kiedy będę wiedział, że jesteśmy naprawdę jednością.
Mówisz o marszu, który miał miejsce ostatnio pod Ministerstwem Edukacji, dobrze to rozumiem?
Tak, to rozpoczęcie roku, które mówiliśmy, że to będzie jedyne rozpoczęcie roku, które my organizujemy i rzeczywiście z przebogatą ofertą warsztatów, spotkania, ale też takich czynności administracyjnych można było odebrać legitymację. Super, że ludzie z całej Polski przyjechali, ale w skali uczniów, jaką mamy w szkole w chmurze, przyznam, że oczekiwałem jeszcze większego zgromadzenia ludzi, jeszcze większej odpowiedzi. Zwłaszcza, że to było wydarzenie nieobarczone żadnym ryzykiem. To nie była żadna pikieta pod ministerstwem, gdzie my mówiliśmy, co nam się należy i trzeba nam dać. Tylko nam naprawdę chodziło o to, żeby w fajny, rodzinny sposób spędzić tą ostatnią niedzielę wakacji i wziąć udział w takim jednoczącym, chmurowym wydarzeniu. Mam nadzieję, że kolejne wydarzenia będą obfitowały jeszcze bardziej w atrakcje i w ludzi, którzy zdecydują się wziąć w tym udział.
Kamil, twoje ciało jest całe w tatuażach. Powiedziałeś na początku naszej rozmowy o tym, że dla ciebie bardzo ważna jest prawda i autentyczność.
Całe twoje ciało jest w tatuażach i mam poczucie, że to też jest jakiś środek twojego wyrazu i bycia. Powiesz coś więcej na ten temat?
Tak, to wielka przygoda życiowa, jedna z kilku. Ja będąc na etapie szkoły średniej już wiedziałem, że bardzo chcę mieć tatuaże, najlepiej jeden i najlepiej pokrywający całe ciało. No i trzeba było to dobrze zaplanować. Pójść do pracy, żeby móc na to zarobić, przekonać rodziców do tego, że to jest bezpieczne, nie wpłynie to w żaden sposób na moje dalsze życie i nie zmieni mnie jako człowieka. Mama troszkę oponowała na początku, ale cały czas mówiłem, że tak, to będzie tylko jeden, no i słowa dotrzymałem, jest jeden. Tata się cierpliwie temu przyglądał. No i to były różne, różne etapy, bo to jest 10 lat historii. 10 lat zajęło pokrycie całego ciała tymi kolorowymi rysunkami. I bardzo się cieszę, bo jakby pierwotny plan nie zakładał tego, jakie to może mieć pozytywne skutki w moim życiu, choć w początkowym ujęciu mogły wyglądać na negatywne, bo z powodu wyglądu nie mogłem wykonywać różnych czynności zawodowych. I teraz się bardzo z tego cieszę, bo dzięki temu, że mój wygląd wtedy był, a być może jeszcze jest ciągle trochę niepoprawny, to miałem zablokowane wejście do wielu instytucji państwowych. I znów musiałem szukać rozwiązań. <laughs> W pewnym momencie życia też zrozumiałem to, że nie trzeba naginać na siłę siebie samego, żeby wziąć w czymś udział, tylko oczekiwać od tego, że ktoś zaakceptuje to, jakim jestem człowiekiem. I to już zbudowanie relacji od samego początku takich poprawnych. Jeśli potrafisz docenić to, albo zauważyć bez docenienia, zauważyć to, jakim jestem człowiekiem i dać temu szansę, to możemy naprawdę porobić wspólnie fajne rzeczy. Myślę, że gdyby pierwotny plan jeszcze przed tatuażami, który miałem na swoje życie, dałoby się go realizować, to droga moja do chmury byłaby o wiele dłuższa. A dzięki temu, że musiałem zrezygnować na jakimś etapie życia z tych właśnie aspiracji i pomysłów zawodowych i odpuścić, zmienić swoje życie, to naprawdę każde wbicie igły z tuszem to jest bardzo ważny moment mojego życia. I tak naprawdę tylko ja i moja żona wiemy, co te tatuaże dla mnie znaczą, na jakim etapie życia one powstawały. Ten pomysł na tatuaże też się zmieniał. No i doprowadził mnie do naprawdę tak pięknego momentu życia, w jakim jestem teraz. Myślę, że jeśli nie zasługa tatuaży, to one były bardzo pomocne.
To ja nie będę pytała o znaczenie, bo usłyszałam, że to jest tylko dla ciebie i dla twojej żony, ale czy ty masz całe ciało w tym jednym tatuażu?
Tak, to jest taka klasyka tatuażu japońskiego. Zawsze chciałem mieć całe ciało i bardzo symboliczne, i tatuaż taki orientalny, japoński to zapewniał. Więc znalazłem mistrza tatuażu tutaj w Polsce, który specjalizuje się w tatuażu japońskim. Wspólnie ustaliliśmy pomysł na to. W dużym skrócie pomysł wyglądał tak, że ja poszedłem z pierwotnym pomysłem moim.
Paweł powiedział, że skoro mam tyle miejsca na ciele, to możemy zrobić wielkie arcydzieło. I ja naprawdę w dużym zaufaniu, które rosło z każdym kolejnym spotkaniem, no oddałem <laughs> swoje miejsce, swoje płótno malarzowi. No i powstało coś takiego, z czego jestem super zadowolony. Teraz nawet jak oglądam jakieś zdjęcia sprzed, <laughs> z tych 10 lat, uśmiecham się, że to takie gołe ciało w jednym kolorze, a teraz czuję się kompletny.
W moim odczuciu, ale nie wiem, czy to jest prawdziwe, to tylko taka moja hipoteza, prawdopodobnie jesteś jedynym dyrektorem w Polsce szkoły, który ma tatuaże na całym ciele.
Tak. No jako Szkoła w Chmurze wyznaczamy pewne nowe trendy. Fajnie, żeby dzięki takiemu wyjściu na zewnątrz one były coraz bardziej rozumiane. Nie można zrozumieć tematu, dopóki go nie dotkniemy i nie poznamy. No więc ja mam świadomość tego, że to jest wyjście ze stereotypów pracownika edukacyjnego, dyrektora szkoły teraz. I ja sobie bardzo na to pozwalam. Na różnych oficjalnych spotkaniach wyjść o właśnie tak, elegancko, ale po swojemu. No bo to jest doskonały moment na to, żeby pokazać, że naprawdę można wyglądać inaczej niż by się oczekiwało, albo inaczej niż większość społeczeństwa, ale ciągle robić dobre rzeczy. No, my też jesteśmy szkołą, która jest skonstruowana inaczej, całkowicie inną niż to tradycyjne, utarte takie ujęcie edukacyjne, a mimo tego robimy dobre rzeczy. Więc to uważam, że doskonałe połączenie światów. Tak, te tatuaże również mają chmurową wartość.
Powiedziałeś, że nie oddzielasz chmury od swojego życia. Mnie bardzo kusiło takie pytanie, jak wygląda twój dzień bez chmury. Rozumiem, że to pytanie byłoby nieadekwatne. Niemniej jednak jakoś idę w tą stronę i powiedz, jak nie jesteś, że tak powiem, zaangażowany w chmurę, to co robisz w tym prywatnym, powiedzmy, czasie?
Nie ma takich momentów. I nawet jeśli to nie jest taki czas liczony zawodowo, że od godziny do godziny, no to ja niespecjalnie walczę z tym i zabiegam o to, żeby nagle o godzinie 16 kończyć chmurę i teraz żyć po swojemu, no bo to jest moje życie. Nawet jeśli ja, nie wiem, koszę trawę w domu albo idę z dziećmi na spacer, to te tematy gdzieś tam się przewijają. No to są tak uniwersalne wartości. Chmurowe wartości są moimi życiowymi wartościami, więc ja naprawdę nie mam potrzeby, żeby rezygnować z chmury, no bo to byłoby tożsame z tym, że muszę zrezygnować w jakimś fragmencie ze swojego życia. Nie chcę tego robić. Naprawdę znalazłem takie miejsce na świecie, do którego idealnie pasuje moje życie. Jeśli to była układanka puzli, to ja czuję, że w moim życiu ten puzzle z chmurką jest dopełnieniem Dopełnieniem szczęścia, spełnienia wszystkiego.
Całego krajobrazu twojego życia.
Tak, jakiś czas temu spotkałem się z koleżanką, z którą nie widziałem się kilka lat. Było to cudowne spotkanie, chyba z 10 lat się nie widzieliśmy, z Kasią i z Marcinem. I Kasia mi powiedziała: Kamil, chyba jesteś w takim momencie życia, że już nie potrzebujesz żadnych zmian. A mówię: tak, cokolwiek teraz by się w moim życiu zmieniło, byłbym z tego powodu smutny, bo naprawdę jestem w 100% szczęśliwym i spełnionym człowiekiem i tu jest ogromna zasługa chmury w tym.
Bardzo mnie porusza, jak mówisz o tym, że jakby twój krajobraz życia zawodowego, ale też rozumiem życia prywatnego, jest kompletny. Więc jakoś bardzo mnie rozczula, jak o tym opowiadasz i jednocześnie chciałabym ci bardzo też pogratulować tej nowej roli dyrektora. Czego ci życzyć w takim razie na tej nowej drodze?
Mhm. Czego życzyć? Wytrwałości w tym, co mnie tutaj przyciągnęło i z czego nie musiałem zrezygnować. No to jest jakby cały początek mojej chmurowej historii. To jak spotkałem się po raz pierwszy z Basią, która powiedziała, że całkowicie nie wie, co ja mógłbym w chmurze robić, ale chciałby posłuchać, jakim jestem człowiekiem i co chciałbym robić. I to takie drzwi, które się otwierały. Ja naprawdę żadnego dnia w chmurze nie musiałem rezygnować z siebie. Więc tego, żebym dalej mógł być sobą, myślę, że to się sprawdza. No bo Basia tutaj w ogromnym zaufaniu stwierdziła, tak, Kamil może teraz zaopiekować się tym moim chmurowym dzieckiem. Tak, tego. No, zrozumienia z drugiej strony, ze strony społeczności, rodziców, uczniów. Ale to dla takiej naszej harmonii i dobrego tempa naszej wspólnej pracy, tego, żeby ta edukacja była w takim dobrym wydaniu. Bo nawet jeśli ktoś ma jakieś niezrozumienie, no to my znajdujemy te rozwiązania, nie? Fajnie mieć ten środek wspólny i teraz będzie jeszcze bardziej o to można zadbać, żeby zrozumieć, o co nam chodzi. Pewnie, no między innymi dzięki tym spotkaniom na żywo teraz będzie łatwiej. Wcześniej Basia nie mogła być w wielu miejscach naraz, a dzięki temu, że teraz zespół dyrekcji to są 4 osoby, które są odpowiedzialne za poszczególne szkoły w poszczególnych miastach, będzie nam łatwiej być wszędzie.
Dobrze, to życzę ci tej wytrwałości, ale też życzę ci dużo kontaktu z rodzicami, z uczniami i tak zastanawiam się, czy to powiedzieć, ale trochę tych trudnych przypadków też ci życzę. Nie chodzi mi o to, żeby one były nagminne, ale jakoś tak czuję, że nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych, Kamil.
Bardzo bym tego chciał, żeby nie spotkać nigdy w swoim życiu rzeczy, w której nie będę wiedział, jak zareagować. Były gdzieś w moim życiu prywatnym takie momenty i znalazłem na nie rozwiązania, a były to momenty krytyczne. To też mnie mocno ukształtowało i dało wewnętrzną zgodę na to, że takie rzeczy mogą się wydarzać, ale taka zgoda, która od razu podsuwa drugie zielone światło, że przecież na pewno jest na to rozwiązanie, nie ma sytuacji bez wyjścia. Ja przynajmniej jeszcze nie spotkałem.
Niespecjalnie trzeba życzyć tych trudnych sytuacji, bo one i tak się pojawią.
Wiem i teraz sobie pomyślałam, jak to powiedziałeś, że absolutnie nie życzę ci żadnych tych trudnych przypadków, tylko życzę ci tego, żebyś zawsze znajdował rozwiązania, jeśli pojawią się trudne przypadki.
No, ja wiem, że chmura to jest w ogromnej większości, to są w ogromnej większości piękne momenty, piękne spotkania, piękne rozmowy, spotkania na żywo, rozmowy telefoniczne, spotkania na Zoomie. Tak, to jest ogromna energia, warto dać się temu porwać, więc nawet jeśli pojawia się w beczce miodu ta łyżka dziegciu, to i tak słodycz przeważa.
Dziękuję.
Dziękuję, piękne spotkanie.
<laughs> Dzięki.